Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy naszego miasta i gminy Nowe Miasto nad Pilicą, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu, aby nowy narodzony Pan Jezus napełnił Wasze serca miłością, spokojem, radością. Życzę, aby te święta Bożego Narodzenia spędzili Państwo w gronie najbliższych swoich znajomych, swojej rodziny. Życzę Państwu wiele radości, rozmów przy stole, abyście Państwo wszelkie troski zostawili gdzieś dalej, natomiast skupili się na radości, miłości w stosunku do bliźniego, na wszystkich przeżyciach religijnych. Życzę także, aby nadchodzący nowy rok przyniósł Państwu wiele spokoju, radości, a także żeby przyniósł nam pokój, pokój zarówno w naszej małej ojczyźnie, w tej dużej, czyli w Polsce i na całym świecie. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego.